Daj lajka i zostaw suba, pozostaw jakiś ślad po sobie, żebyśmy wiedzieli, że nas boty nie oglądają, tylko prawdziwi ludzie. Możesz nawet dać taktyczną kropkę w komentarzu, bo jest przeważnie około dwustu wyświetleń i niech każdy, kto to obejrzy, zostawi kropeczkę, żebyśmy zrobili tyle, ile jest wyświetleń, tyle komentarzy. Dzięki. Siemano wszystkim. Dzisiaj będzie znowu o waranach, a mianowicie dzisiaj sobie porozmawiamy o waranie Gilleni. Jest to jeden z mniejszych przedstawicieli waranów australijskich. Osiąga w granicach trzydziestu pięciu centymetrów. Jest bardzo zwinny. Jest to typowo nadrzewna jaszczurka, dlatego powinniśmy ją trzymać w terrarium pionowym, niepoziomym, bo znalazłem gdzieś informację na zagranicznym YouTubie i zagranicznych stronach, że dużo ludzi go trzyma w poziomym terrarium, a no powinniśmy go bardziej w pionowych terrariach trzymać. My akurat tutaj mamy parę tych waranów i one są w takim terrarium sześćdziesiąt na siedemdziesiąt wysokie, na czterdzieści głębokie. Aranżacja w tym terrarium to powinna wyglądać typowo tak jak do nadrzewnego warana, czyli jakieś tuby, gałęzie, żeby mogły się wspinać. Warto też z tyłu zrobić jakąś ściankę strukturalną, może to być zwykły korek, żeby one po prostu mogły się gdzieś powspinać, pochodzić. Większość dnia spędzają na, na samej górze terrarium, na gałęziach, więc warto im tam zrobić hotspot, żeby tam się mogło wygrzewać. Z tego, co też zauważyłem u nas na hodowli, że mają takie tuby i śpią w tych najwyżej położonych tubach, w tych, w tych najmniejszych, żeby po prostu się wcisły i tam się czują bardzo bezpiecznie w tych tubach, więc te poradniki, co znalazłem gdzieś za granicą, że te terraria są poziome, no to moim zdaniem to, to nie odzwierciedla takich środowiska, no bo to są typowo nadrzewne jaszczury. Wyczytałem też, że w Australii spoty-, zostaje spotykane w takich, takim środowisku, że tam nie było drzew, też sobie radzą na ziemi bardzo dobrze. No ale jeżeli to jest nadrzewny, no to starajmy się mu z-, zrobić takie terrarium, żeby też było nadrzewne, no i żeby to było tak, jak to powinno być. Jest to stosunkowo mały waran, więc on nie potrzebuje dużego terrarium. Oczywiście jak możemy mu zapewnić terrarium, które będzie miało, nie wiem, metr wysokie czy metr dwadzieścia wysokie, no to też będzie do nich dobrze, no bo będą miały wtedy jeszcze więcej miejsca. No ale takie siedemdziesiąt osiemdziesiąt centymetrów wysokości spokojnie wystarczy, bo tutaj mamy parę, to ona sobie bez problemu radzi. Jest to bardzo zwinny waran, więc jest na co popatrzeć. Jego kolory Też są dość, dość ładne, bo to jest takie szare, brązowe, ma takie, jest taki nakrapan, nakrapiany, ma takie ciapki porobione, więc też dość ładnie wygląda. Z jedzeniem u nich nie zauważyłem żadnego problemu, jedzą tyle, ile im damy. Ja akurat mam miskę z jedzeniem na samym dole, więc one spokojnie schodzą, pobierają sobie ten pokarm, nie ma, nie mają z tym żadnego problemu. No suple, suplementacja wiadomo, tak jak u większości jaszczurek dziennych, czyli wapń, witamina D trzy, to, to trzeba im podawać parę razy w tygodniu, albo zrobić sobie taką mieszankę, jak my mamy na hodowli, że odmierzyć sobie po prostu witaminę D trzy, wapń, zrobić taką mieszankę i co parę dni podawać im, te, im tak posypane, przygotowane karaczany. No pożywienie no to są typowo owady, czyli karaczan turecki, karaczan dubia. Czasami im podajemy też szarańcze, świerszcze, więc tutaj jak najbardziej urozmaicona dieta wchodzi w grę. Podajemy to, co, to, co mamy. Wiadomo, karmówka też musi być dobrze, dobrze odżywiana, no żeby te warany, no to tak jak jest u każdego zwierzaka, no co na, na, nasza karmówka zje, to wtedy nasz, nasz pupil też to ma w sobie. One też mają jakąś wartość odżywczą wtedy dużo lepszą. E, więc y, co jeszcze tu mogę o nich powiedzieć? Mm, Teraz aktualnie jesteśmy, no mamy taką porę roku, że jest zima, więc zauważyłem, że one nie, nie są jakoś zbytnio aktywne. Wyjdą się na, na jakiś czas wygrzać, potem chowają się do tuby. No ale to jest właśnie taka pora roku, że no, nie są zbyt aktywne. W lato, jak jest już cieplej na dworze, one też to wyczuwają, że jest temperatura inna na, na dworze, więc też są aktywne. Z tego, co zauważyłem, to jeden osobnik jest bardziej aktywny od drugiego, drugi praktycznie cały czas przebywa w swojej dziupli. Wychodzi tylko na chwilę, zjeść coś albo się wygrzać i, i to jest u niego cały dzień. Drugi no to bardziej się wygrzewa, później jak się nagrzeje, to zaczyna chodzić po całym terrarium, wszędzie go jest pełno, tu gdzieś na dole zaczyna chodzić gdzieś u góry, więc to też nie jest problem do obserwacji tych, tych zwierząt. No też raczej nie są agresywne. No te akurat warany nigdy w życiu mi krzywdy nie zrobiły. Są stosunkowo małe, więc to też trzeba uważać, że na przykład jak otwieramy sobie terrarium, żeby one nagle nam gdzieś nie, nie uciekły, no bo to jest mały zwierzak, może nam się gdzieś, gdzieś schować, będą problemy, żeby go, żeby go gdzieś wyciągnąć, no więc to trzeba mieć na uwadze, bo tak jak wcześniej powiedziałem, jest to jeden z najmniejszych waranów na, na świecie.
Większość tych waranów, one osiągają praktycznie podobne, podobne rozmiary, właśnie do tych trzydziestu pięciu centymetrów razem z ogonem. Jest niby powiedziane, że one mogą nawet osiągać sześćdziesiąt centymetrów, no ale jeszcze nigdzie nikt na hodowli się nie spotkał z takim, z taką wielkością, więc powinniśmy przyjąć, że te trzydzieści pięć czterdzieści to jest taki maks, co, co nam osiągną. My tutaj z powodzeniem trzymiemy w tym terrarium parę, nie ma żadnej agresji między nimi, nie biją się, nie widziałem, żeby w ogóle dochodziło do jakichś przepychanek, do, do jakiegoś tam gryzienia czy czegokolwiek. Więc jak, moim zdaniem, więc jak jest dobrze prowadzona ta nasza parka, nie powinno być problemu z tym, żeby, żeby one sobie nawzajem jakąś krzywdę robiły. No, no tak jak powiedziałem, mi się to nie, nie zauważyłem tego, żeby był jakiś problem z nimi. E, Nawet śpią razem w jednym, w, w jednym korku, więc tutaj nie ma, nie ma żadnego problemu. Przejdziemy za chwilę do, do pokazania tych waranów, jak one wyglądają, żebyście mieli jakieś odniesienie do tego, jak, jak wielkie są, albo jak raczej jak małe są te warany. E, więc przejdźmy sobie do wyciągnięcia jednego z tych waranów. No i tak jak widzimy, tutaj mamy dorosłego warana, więc nie jest to <clears throat> wcale, wcale duży osobnik. Postaramy go sobie wyciągnąć, może mnie nie, może mnie nie ugryzie. Chodź. No, jak widzimy, one, moje, moje zwierzęta nie są przy, przyzwyczajone do, do wyciągania, ale nie powinno być z nim większego problemu. O, puść ogonek. I sobie możecie sami porównać na, na tle mojej ręki, jak to jest duży, jak to jest duży waran. Jest to dorosły, więc on jest, no jest stosunkowo malutki. Kolory ma, ma super. No i nie ma żadnego problemu, żeby z nim w jakiś sposób obcować. Wiadomo, on chce, chce uciec do siebie, bo nie jest nauczony, żeby, żebym go wyciągał. No ale jest to, jest to mała jaszczurka, jeżeli chodzi o warany. No a wszystkie proporcje typowego warana ma zachowane, więc jak się na niego popatrzymy, to od razu widać, że jest to waran. Nie, nie pomylimy go raczej z żadną, żadną inną jaszczurką. Jest to taki, <clears throat> taki fajny, mały pupilek. Nie ma z nim żadnego problemu. Widzicie, ile jest, no parę sekund jest na ręce, nie jest, już, już troszkę się przyzwyczaja do tego, nie jest jakiś wystraszony, nie szuka od razu ucieczki, więc nie ma problemu z tym waranem. No to są typowo nadrzewne waranki. Sami widzicie, że jest zwinny. <laughs> No, że ciężko, żeby, żeby, żeby spadł. Gdzieś zawsze znajdzie jedną łapką albo gdzieś tam trochę ogonem sobie, sobie pomoże, żeby, żeby zawisnąć jeszcze, żeby nie spaść, więc nie, nie ma żadnego problemu, jeżeli chodzi o chodzenie.
Widzicie sami, jaki jest zwinny. No drugi waran niestety jest, jest schowany, bo jego cały dzień wygląda tak, że on po prostu na chwilkę się wygrzeje. No i to jest wszystko, na, na co go stać przez cały dzień. Jest schowany, jest schowany w tej tubie, bo tutaj mają e, taką tubę, idzie powiedzieć, bo tu jest, tu jest hotspot, tutaj mają lampę grzewczą i tu jest gdzieś e, w granicach czterdziestu do czterdziestu pięciu stopni. Tutaj się wygrzewają. E, często widziałem, że one po prostu chodzą tutaj do środka i też e, jak mają tutaj za ciepło, to tutaj sobie wejdą, żeby troszkę ograniczyć tą temperaturę. A śpią. E, tutaj obok mamy taką małą tubę, też korkowa jest y, tutaj w środku i tu mają swój domek. Jest tam teraz aktualnie waran. E, no i tutaj przeważnie te dwa osobniki razem śpią. E, no widzimy, że mamy tutaj y, ściankę z korka. Jest to troszkę mało praktyczne, bo jak źle, źle to sobie zrobimy, to karaczany albo inna karmówka nam się przedostaje po prostu za tą, za tą ściankę. No i wtedy no po prostu one tam, tam nam siedzą. Jak ktoś nie chce mieć z tym problemu, no to albo to lepiej podkleić silikonem, żeby ta karmówka nam się nie mogła dostać. Bo tutaj jak jest, jak jest łączenie tego, tu po prostu na boku, no to tu też są, no nie jest to zrobione tak, jak to powinno być zrobione, bo te terrarium już takie kupiłem, nie zmieniałem go, po prostu one w tym, w tym terrarium e, mieszkały, więc uznałem, że jak już jest gotowe, no to niech będzie gotowe. I nie zmieniałem tutaj nic, ale jakby ktoś chciał sobie sam zrobić, no to po prostu lepiej to przykleić gdzieś jakimś silikonem, zostawić to do wyschnięcia, żeby ten silikon już nie, nie, nie wydzielał żadnych zapachów, żadnych substancji do, do, tych, do, do, do tego terrarium, żebyśmy mieli to bezpieczne. No a samo, samo, sama aranżacja tego terrarium, to tak jak widzicie, jest to parę, parę tub korkowych, zrobiona taka wyspa ciepła właśnie tutaj, żeby tu pod tym metahalogenem było te czterdzieści do czterdziestu pięciu stopni. E, mają e, jedną taką gałązkę od samego dołu do samej góry, żeby mogły się wspinać, parę dodatkowych tub, mm, które też im pomagają wchodzenie na, na samą górę. No po tej ściance też mogą sobie bez problemu wchodzić. E, mam też tutaj do nich zrobiony taki pojemnik, że jakby coś, któraś z nich chciała składać jajka, bo tutaj jest parka, ale ten pojemnik będę zmieniał, no bo myślałem, że on może być odkryty, żeby nie było przykryte, ale wiem, że będę musiał zrobić po prostu jakby taką norę, tak jak robiliśmy u Tristis i u Acanthurusa.
Mm, żeby one po prostu wiedziały, że to jest jakaś nora, mogą tam wejść, mogą się czuć bezpiecznie. No to nie zdaje takie coś egzaminu, wiem, przetestowałem to przez jakiś okres czasu, w ogóle z tego nie korzystają, nawet żeby jakąś tam sobie norkę wykopać czy coś też nie. Mm, Chociaż przypuszczałem, że raczej żadnej nory nie będą kopać, no bo to są nadrzewne warany, więc to nie jest tak jakby w ich naturze, żeby, żeby kopały nory. No ale dałem na testy, wiem, że się nie sprawdza e, i będziemy musieli coś przemyśleć. Mm, w- Na zagranicznych forach i, i gdzieś tam w internecie wyszukałem, że e, dużo ludzi robi coś takiego, że on ta, ta, mm, ten pojemnik jest po prostu dużo wyższy. On jest mniejszy, w sensie na szerokość jest, nie, nie jest taki szeroki, ale jest dużo wyższy. No i wtedy może, może to mieć y, jakąś rację, że, że one po prostu wiedzą, że to tak jakby było jakieś e, drzewo, czy gdzieś jakaś y, skała i tam sobie mogą wejść, bo nie jest to na ziemi, tylko gdzie, gdzieś, gdzieś wyżej. No i też coś takiego będę starał się zrobić, no bo w tym terrarium mamy miejsce, żeby, żeby gdzieś tam z tyłu wkomponować jakiś pojemnik. E, No i będziemy widzieć, no mam nadzieję, że w tym roku coś, coś młodych z tego będzie, no bo mamy tutaj parę. Gdyby ten samiec nie chciał mm, nic z tą samicą e, e, robić, nie będę widział, że, że będą jakieś, e, jakieś kopulacje ze strony tego samca, to mam jeszcze zapasowego samca, który siedzi w osobnym terrarium. E, no więc mam nadzieję, że jak ten, ten sobie nie, nie da rady, no to tamten samiec, który jest e, już chyba rok w osobnym terrarium bez samicy, no to jak on tylko poczuje samicę, to wpadnie w szał i będzie, będzie od razu chciał przystąpić do, do, do godów. E, No więc mam dwa, mm, dwa samce w zapasie, jedną samicę. E, Może w jeszcze jakimś późniejszym czasie, jak gdzieś będzie dostępne, e, to sobie samicę dokupię. Mm, Tylko że no na razie, na razie o nich nie, nie myślałem. Mam, mam tą trójkę, więc jak się coś może gdzieś na, na rynku pojawi, to się zastanowię, żeby sobie dokupić dorosłą albo podrośniętą już samicę, żeby po prostu była też, idzie powiedzieć, w takim zapasie, że jak tamta samica nie będzie chciała, to mamy drugą samicę i wtedy będziemy mogli powalczyć o rozmnożenie tych, tych waranów. No bo aktualnie będziemy się starać w tym sezonie rozmnożyć nie tylko ten, ten konkretny gatunek, ale jeszcze parę innych gatunków. Kolejny gatunek też doszedł do hodowli. Jest to praktycznie, idzie powiedzieć, dorosła samiczka, ale to o tym nagramy osobny materiał. I, no bo mamy ją dopiero parę dni, więc chcemy, żeby sobie się spokojnie zaaklimatyzowała.
I w późniejszych filmach też na pewno wystąpi, bo jest to, wam powiem, mega rarytas, mega fajne. Sam się zdziwiłem, no bo tak jak powiedziałem wcześniej, że to jest jeden z najmniejszych gatunków warana na świecie. A tam, tamtego warana, co kupiliśmy, no to jest jeszcze dużo mniejszy od tego i jak ja go kupowałem, to myślałem sobie, że będzie trochę podobnych rozmiarów jak ten waran, no bo też jednak jest jeden z mniejszych, ale jak dostałem tamtą samicę, odebrałem ją, no to patrzę się, mówię, no to jest niemożliwe, że to jest aż tak mały waran, a jeszcze to nie jest najmniejszy waran na świecie. Chociaż z tymi najmniejszymi waranami na świecie, co są, no to jest podobno ciężki temat, ale nie ukrywam, że też będę starał się go, się go dorwać, żeby też był w mojej hodowli. Nawet jeżeli nie będzie się go rozmnażać czy coś, to po prostu go chcę mieć jako zwierzę, który będę wiedział, że to jest po prostu najmniejszy waran na świecie. Bo na razie mamy jedne z najmniejszych waranów na świecie i no chcę zrobić tak, żeby, żeby tamtego jeszcze też dorwać. A jak ktoś ma z Was pomysł, jakie zwierzę nowe na hodowlę trafiło, to macie też podpowiedzi, że to jest jeden z mniejszych waranów, jest mniejszy od tego. Ja jest to dość taki, moim zdaniem, fajny ra-, rarytas na hodowli. To możecie napisać w komentarzach, o jaki gatunek, jaki gatunek mamy. Może ktoś z Was zgadnie, albo jest pewny, przekonany w stu procentach, jaki to jest gatunek. Więc czekamy na jakieś komentarze. No i to by na, w tym odcinku było na tyle, no bo tutaj o tych waranach, y, które pochodzą z Australii, nie ma już co więcej mówić, no bo większość z nich potrzebuje zbliżone warunki do siebie. No więc wiadomo, no wilgotność praktycznie jest u wszystkich waranów podobna, no bo no one, one są, idzie powiedzieć, z jednego, z jednego kontynentu, tam mogą być jakieś nie, nieliczne wahania, że tutaj czterdzieści procent, tutaj sześćdziesiąt procent, ale nie jest to w żaden sposób żaden tropik. Większość to jest właśnie takie półpustynne, suche stepy. Temperatura, wiadomo, u większości waranów jest w granicach czterdziestu, czterdziestu pięciu, nawet może, może dochodzić do, do pięćdziesięciu, więc tutaj każdy waran z Australii jest praktycznie z, podobny, z, podob-, z podobnego środowiska. Nie ma co więcej się na ten temat rozwodzić. Tutaj możecie podziwiać, jak on wygląda. No jest troszkę przestraszony, nie wie, co się z nim, co się tutaj dzieje, ale też krzywda się mu nie dzieje. Nie jest, nie, nie jest na, na co dzień stresowany, więc te, te parę, parę minut tego stresu może, może mu na dobrze zrobi i, i, i w przyszłości będzie lepsza integracja z nim. No bo mówię, że ja nie, nie pcham zbytnio rąk do tych waranów, one same, same ze sobą żyją, jedynie tyle co do karmienia. Czasami po prostu wrzucam karmówkę, czasami karmię z ręki albo z pensety, żeby też nie były tak typowo zdi-, dzikie te zwierzęta i, Ale jakieś wielkie mega interakcje z nimi nie, nie mam. No i to by było na tyle. Dzięki Wam wszystkim za, za oglądanie i dotrwanie do, do, do końca tego materiału. Jak się film spodobał, no to oczywiście łapka, sub i mile widziane będą komentarze, żeby to się trochę ta nasza interakcja była jakaś e, lepsza. Jak macie jakieś pytania, jakieś propozycje, cokolwiek, piszcie w komentarzach. Może jakieś y, uwagi co do, co do tych zwierząt, co mamy, jakieś jesteście y, dłużej w tej, w tej naszej terrarystyce, więcej wiecie o tych zwierzętach. To też miło się czegoś dowiem, nauczę, no bo ja się chcę o tym wszystkim cały czas uczyć, cały czas czegoś nowego dowiadywać. No i dzięki Wam jeszcze raz. Na razie, cześć i do następnego.